Dobra. Zastanawiacie się, co w dzisiejszym odcinku będziemy robić i jak smakują lody na gorąco? Co potrzebujesz? Przede wszystkim miskę i żeby wymieszać 100 gram migdała, 100 gram wiórków kokosowych, połowę paczki andrutów, 100 gram orzechów. Naszykuj to. Wszystkie dodatki dokładnie mieszamy. Jest to tak zwana panierka do lodów. Czyli do tego jeszcze andruty. Kolejne. Wiem, że to dziwnie, dziwnie brzmi lody na gorąco, ale naprawdę są dziwne i inne. No myślę, że każdy z Was lubi lody. Ja uwielbiam lody na gorąco. Dobra, to mamy naszykowane. Teraz wyciągamy lody, robimy kuleczki, obtaczamy mąka, jajko, nasza panierka, układamy na tacy, wkładamy do zamrażarnika, a w międzyczasie zrobimy sobie sos malinowy, czyli wrzucimy maliny. Mam mrożone, bo jak był sezon, kupiłem sobie w bardzo dobrej cenie i sobie zamroziłem cały zamrażalnik, czyli maliny mam, odparuję. Kiedyś mi zarzucaliście, że używam białej śmierci cukier, to dzisiaj użyję syropu z agawy. Jak to? Panierka jest zrobiona, czyli idziemy po lody. Dobra, mamy lody. Lody są waniliowe. Bardzo szybka sprawa. Panierka, lody i jajo, mąka. Rękawiczki weźmiemy, aby nie pobrudzić sobie łap. Myślę, że sobie zrobimy o, coś takiego. Zobaczcie, robimy kuleczkę. Bardzo szybko się rozpuszczają, więc wrzucamy drugą widelcem. Robimy, obsypujemy mąką, aby nam się jajko przykleiło. Jajko. Wrzucamy do panierki.
Obklejamy naszą panierą i mamy tak zwaną pierwszą gałę. Przekładamy, bo będziemy wrzucać do zamrażalnika, żeby bardziej się zmroziło. Podgrzejemy olej do 180 stopni. Wrzucimy, aby się wszystko zarumieniło i będziemy podawać z gorącym sosem. Fajne połączenie, będzie zimne, ciepłe i gorące. Lody wsadziliśmy na 15 minut do zamrażarki, a w międzyczasie zrobimy sos malinowy. Co potrzebujemy? Indukcja. Indukcja jest. Do indukcji potrzebujemy patelnia. Patelnia jest. Cukru nie będziemy dzisiaj używać. Dobra, <clears throat> włączamy. Słyszycie? Także chodzi. Maliny są mrożone, więc je delikatnie wrzucam na patelnię, aby nam się rozpuściły. Pozbędziemy się soku, wtedy dodamy troszkę syropu z agawy, aby nam zagęścił i nadał słodkości. O. Malinki idealnie się rozpuszczają, także będziemy mieli sos malinowy. O, idealnie się to wszystko rozpuszcza. Zmniejszymy troszkę. Do tego potrzebujemy sitko. Dlaczego? Dlatego, żeby podawać bez pestek. Słuchajcie, nie może być pestek w deserze, bo jak jemy i później strzela, jest to po prostu nieprofesjonalnie. Z pestek, jeżeli chcecie wiedzieć, można też coś zrobić. Po przetarciu wykładamy na pergamin lub papier do pieczenia, czyli coś takiego. Wrzucamy do piekarnika, suszymy w 60 stopniach przez całą noc. Na drugi dzień wyciągamy, wkładamy w moździerz, dorzucamy pieprz, mielimy z pieprzem i mamy cudowny pieprz malinowy. To tak na wstępie. Możecie użyć też miodu. Myślę, że tutaj będą z 3 łyżeczki. Deser to deser, musi być słodki. Znów przerzucamy na sitko. Miseczkę mam troszkę za małą, ale to nie przeszkadza. I mała wazóweczka do przecierania, ewentualnie drewniany wałek. Ja akurat drewnianego wałka nie mogę znaleźć. A tutaj leci na sam dół sam sok z malin z syropem z agawy. Ewentualnie miodem, jak chcesz. O, chodzi mi o te pestki do pieprzu. 15 minut minęło, lody są bardziej twarde, czyli to samo co wcześniej, bez mąki, pamiętaj, bez mąki. Wrzucamy lody w jajeczko, ale piękne wiejskie, zobaczcie jaki kolor żółtka. Nie ma lipy.
O, pięknie. Kolejny. Sprzątamy, smażymy, szykujemy talerze i wydajemy. Czyli kulę mamy, wyciągamy kulę z zamrażarki, moczymy ją w gorącym oleju, to znaczy smażymy. Już nam się elegancko rumieni. Pamiętajmy, że to są lody, także trzeba je bardzo szybciutko wyciągnąć, odsączyć z papieru tłuszcz i podać. Voila! Czyli lody mamy gotowe. Elegancko pękły. Tutaj lody się rozrywają. Lody waniliowe. Ciepła, chrupiąca panierka i malina. Powiem jednym słowem tak. Dupę urywa. Na razie.
No, akcja.
Już, dziękuję. <laughs> Nic. 135, 8, Crazy Chef Cooking! Akcja!